Ty, wy... mu bak.
Przesuń się. Odejdź!
Chałupę spali.
Odejdź!
Odeszłam.
Trochę dalej. Mów babie, odejdź! Mówiłem odejdź!
Zatrzymał się kod siódmy? Kod siódmy.
Ta, no, wiadomo.
Ta, wysiadają na naszych.
Dawaj, dawaj. One down. Drugi również.
Dwóch tylko było w Reinhardcie.
Dobra, zbieramy naszych.
Macios.
Tak, tak,
pięć złotych. Jak to mówią, nieważne jaki pędzel, ważne jaki malarz, więc emidzemi w tarapatach.
No właśnie. A chcę wam, trzeba powiedzieć, że malarz jest wykwintny. Czekajcie. Krótki, ale szeroki. Liczy się cała oprawa. I nie mówię o ku... To akurat nie mówię o...
Oho.
Oho.
Brzmi ciekawie.
O.
Dobra, Malika, to spalaj.
Ciekawa persona, to jej rzeczy wybrzmiewają ciekawe. Yy, przepraszam cię, wiesz co, zakręciło mi się w głowie, jak cię zobaczyłem.
Jest luz.
A, jest luz. Słuchaj, czy ty mi możesz wytłumaczyć, jak to się stało, że ty jesteś teraz y, Vagosem? I to jeszcze tym najbardziej potężnym? Co? Odkleiło się?
Nie, już mi się nie chce.
<laughs> Ale czego ci się nie chce?
Nie rozzywaj się do mnie. Zbugowany shit, nie?
Słuchaj, yy, a jak ja mam do ciebie mówić w ogóle?
Martin Ortega.
Martin Ortega. Marcinku, powiedz mi, a co cię w ogóle sprowadza do mnie?
Będę a. największym konfidentem.
A chcesz się na kogoś już na dzień dobry? Co? Jakieś informacje? Coś tego typu? Tu dla Janeczka?
Nie widzę. O, schował się teraz. No, za, niżej, niżej, niżej.
Celuję do ciebie.
Dostałam. Trafił. Trafił. Ale poszedł!
Leży ze snajpą? Lucyna leży ze snajpą, ma na luzie.
Przepraszam. Nie wypał.
Co? Nie no.
Już do mnie strzelasz?
Słucham?
Już do mnie chciałeś strzelać?
nie.
Ja Pierdolę, nikt mnie nie lubi.
Spokojnie, jeszcze nie byliśmy na pierwszej randce.
Za miastem, próbujemy za miastem, wyrwiemy gdzieś.
O. Aha. Aha. Oła. Oła, Oła!
Panów usłyszę cenę wywoławczą.
Milion dwieście!
Ta, milion dwieście. Big T, Big M, wchodzimy do gry.
Dobrze.
Milion trzysta!
No dobrze, to w takim razie
Go, nie słuchamy go, nie słuchamy go, jakby mój, mój doradca już się zapędził.
Milion czterysta!
On jest rozpędzony, on jest gotowy do tego, by walczyć w razie czego, tak?
Niebie, nie, niebiescy milion pięćset.
Jeszcze po oponach nie strzelają.
Mhm, to się nie uda. Już to czuję. A nie, jednak dobrze.
Ty weźmiesz optymistą przez chwilę, proszę.
No dobra. Dobrze ci idzie.
Próbuję się na duchu.
Poza tym ja jestem tam z tą ekipą wiele lat i wszystko wiem.
No właśnie.
No właśnie. Mamy na ciebie kwity, jest białko, siwa. Kogo ty oszukujesz?
Pamiętaj, Syntol, pamiętaj, że kocham cię.
Syntola
nie ma.
Ty jesteś,
Ale no, to powiedzieć, może to usłyszy kiedyś.
Ty jesteś córką Alvareza, czy co? Masz dwubiegunowość?
No pewnie nikt mu tego nie powie,
Może to usłyszy.
No mów, no.
Ja...
Syntol, kocham cię.
O Jezu.
Nigdy cię nie zdradziłam.
Dobrze, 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 że Syntol ma inną dziewczynę.
I ciągłam la bolka, ale nie wiem.
Bolek i Lolek. A Lolek komu zrobiłaś Lola?
Lolku jeszcze nie wiemy.
A, Lolka jeszcze nie ma w planie, to zaraz znajdziemy. Mów dalej. Na śmierć przez rozstrzelanie jak najgorsza d***a. Dziękuję
Wrzekła się naszej rodziny spadiniarzy.
O.
Amir tu jest kurwa.
To jest, to jest Zahir, to jest
Zahir!
Zahir!
On u nas sprząta na i...
Ty, no co jak co, ale nie spodziewałem.
Synek!
Każdy w szoku.
Synuś, Zahir!
Papa!
O Jezu. Papa!
E, no weź postaraj, postaraj się trochę mocniej.
No to Trzy, dwa, jeden.
Tu się
No dobra.
Ale, ale mam nadzieję, że nie taki mały.
Ehm, słuchaj, ten, ten prezencik zabrałby cię do krainy, o której jeszcze nie masz pojęcia, tak? Pra prawdopodobnie byłby to naj, najfajniejszy prezencik w twoim życiu. I moja przyszła żona.
Oho! Tempo shy. Ale słodko.
Zarumieniła się, coś z tego będzie, dwukropek trzy. Yy, to takie pytanko mam. Czy na przykład, czy na przykład yy, na Mikołaja, na przykład na Mikołaja, yy, Czy byłaby szansa na przykład na taki strój do zrobienia? Czy byłaby szansa? Bo właśnie <laughs> chciałem sprezentować za niedługo. Czy byłaby szansa na przykład na taki strój do zrobienia? Czy byłaby szansa? Bo właśnie chciałem sprezentować za niedługo taki strój.
No pewnie.
I no jakby dał...
Na streamkę obiorę.
Oho. Fajnie. Nie, nie, no gdzie na streamka? Gdzie na... Nie na streamka, nie na streamka. Nie, akurat nie na streamka, właśnie nie na streamka. Gdzie na... Nie na streamka, nie na streamka. Nie, akurat nie na streamka, właśnie nie na streamka.
Nie na streamka? No dobra. To nie na streamka.
<laughs> No to nie na streamka, no nie na streamka. Nie na streamusia, tylko dla Sebusia. <laughs> A mi to jest najlepsza streamerka na tej platformie, widzowie, ogólnie. I moja przyszła żona.
Mamy to! Mamy to, widzowie.
No. Mamy, mamy. A wszystko dopiero przed nami. I jeszcze małe trelsonki.
No, zobaczymy, zobaczymy, co z tego będzie.
Oho.
Siema, Domek. Tak, tak? Małe trelsonki?
Nie, nie, to był akurat żart. Ale poprzednie nie. Wszystko tak, tylko bez... Wszystko musiałoby być tak, tylko bez dzieci. Z żebyśmy codziennie mogli się cieszyć sobą.
No, Niech ci będzie.
A nie jakimś bękartem.
Weźmy jakieś wrażenia.
Żebym codziennie mógł się zajmować tobą.
Te wrażenia weź już. Idź tam.
To jest tylko mój? No ja mam nadzieję. No nie?
No tak, oczywiście, że tak. Jestem cały twój, maleńka.
Dobra, ziomuś.
Pra prawdopodobnie byłby to naj najfajniejszy prezencik w twoim życiu.
No nie wątpię. Krótki, ale szeroki, co nie?
To jest prawda. Tak, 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 tak. Krótki, ale szeroki. Krótki, ale szeroki, ale liczy się cała oprawa. I to akurat nie mówię o... A ja, a ja bym ją potrafił doprowadzić do czerwoności. <laughs>
Mogę przebrać za Mikołajową,
Aha. No.
ale Next musi to ubrać.
<laughs> Nie ma problemu.
Siema, mister Pablo.
Nie ma problemu.
Malik, dziękuję za
Nawet powiem, że na dole znajdzie się mały prezencik.
follow. Co ty na to?
Tak jest! O, to wychodzi na to, że jesteśmy dla siebie stworzeni, maleńka. Naprawdę. Nie mogę się doczekać, aż cię zobaczę. Ej, a ja teraz rolę odgrywam? Ja, no dobrze, że- a no tak, mam pod streamem napisane, że jestem aktorem i wszystko na tym kanale to to właśnie rola jest odgrywana. Teraz jest rola romantyka odgrywana.
Sebastian Jezus tak lubi.
Słucham?
Co, Seba? Co? <laughs> Nie do ciebie, Seba.